Eee, wesele. Dobra, wczytaj przygodę na średnim. Eee, myszka, klawiatura. Hmm. Jezus, znowu Wiedźmin. Kurwa, już, już, już nie chciałem, już nie ma, mamo, ja już nie mogę. Ja nie mogę. Dobra, i znowu będzie Jaskier, który będzie śpiewał przyśpiewkę o zacnym Wiedźminie, który coś tam. Creative Group. Ifrit Creative Group, okej. Okay. O, Geralt. Super. Uhu. Jezu, jaki dziadek stary. Cóż oni tu robią? I wstał. Ejże, żonkisiu, coś niewyraźnie dziś wyglądasz. Żonk, co ty pieprzysz, Jaskier? Nie udara... <laughs> Co? Nie udawaj skolopendromorfa, Gela, Geralt. Żenisz się, durniu. Nie, draniu, przepraszam. O, ten przyszedł. <laughs> Co to ma być za tekst? Nie udawaj skolopendromorfa, Geralt. Żenię Jaskier, przestań pieprzyć i powiedz mi, co tu robią ci wszyscy ludzie, co ja tutaj robię. Jak to co? Są na weselu. Ech, żałuj, że nie byłeś na dzisiejszym przyjęciu. Wesele, przyjęcie, ty chyba żartujesz, Jaskier. Z kim niby miałbym się żenić? Ja rozumiem, że zjada cię trema, ale żeby, żeby zapomnieć, z kim bierzesz ślub, Triss się uśmieje. Triss? No faktycznie, Adda tam była z tyłu. Nie, Jarpen Zig Zigrin. Oczywiście, że Triss. Geralt, zaczynasz mnie przerażać. Ja nic nie pamiętam, że jej się z Triss, wokół mnie stoi tabun ludzi, gapi się na mnie pięknie, kurwa pięknie. Nie wiem, co brałem, <laughs> nie wiem, co brałeś, Geralt, ale odstaw to. W każdym razie może wreszcie przywitałby się z resztą gości, wypadałoby też szepnąć słówko Triss przed ceremonią. Ceremonią? Nie jęcz to główny powód, dla którego nigdy się nie ożenię, a ty masz... Aha, nie jęcz, to główny powód, dla którego się nigdy, nigdy się nie ożenię. Boże, Zygfryd biega w kółko cały czas, a ty masz delikatnie mówiąc przechędożone. E, czy żartujesz sobie, Jaskier? Powiedz, że łżesz. Eee, taki duży wiedźmin, a ślubu się boi. Nie stój tak, Geralt, przywitaj się z resztą. Niestety muszę cię zostawić, rozumiesz? Moren chce posłuchać o Etariel. Moren to po prostu pięknie. A, i nie zapomnij zajrzeć do Jarpena, jest w drugiej sali. W drugiej sali... E, czy ja mówię niewyraźnie? Przy palenisku masz drzwi, bywaj, Geralt.
Może przynajmniej nie będziemy musieli punktów rozdzielać i z niczym walczyć. Boże święty. O, Zoltan. Przynajmniej Zoltan. Cześć. Geralt, nareszcie, nareszcie, kopę lat druhu. Ten dalej biega. A ten gość za nim. What the fuck? Zoltan, ze wszystkich zapijaczonych mord, jakie tu widziałem, twoja jest mi najmilsza. I ja się cieszę, że cię widzę, a niech mnie, ale, aleś się odstawił. Daj spokój, proszę, wiemy jak wyglądam. Kurde, taka koszula jest zajebista, taka lniana koszula. Sam chcę taką mieć, tylko taką czarną. Um, daj spokój, proszę, wiem jak wyglądam. Błogosławieni, którzy nie wiedzą i nie widzą. Masz, napij się ze mną. Co jest, Zoltan? Dżemik. Co kurwa? Jaki znowu dżemik? Wielomocowy. <laughs> Dlaczego w słoiku? A czym byś do cholery chciał? Zoltan pyta poważnie, co to jest za maź? <laughs> Kurwa, co jest nie tak? Dżem, spirytus i tanie wino. No i nie kręć nosem, bo ktoś ci go złamie. <laughs> Zaraza, niezłe Zoltan. <laughs> Niezłe ziomuś powinno być. Widzisz, nie jak kosa, a przy tym wygląda zupełnie niewinny. Masz jeszcze, nie żałuj sobie, od jutra jesteś żonaty. <laughs> Jak, tak jakoś paskudnie wyszło. Postaci. Figin Bodnar. Ech, co za czasy. Lucas Corto. O, cześć. Geralt, co za impreza. <laughs> My się znamy. <laughs> My się znamy. No jasne, pamiętasz polowanie na smoka z bandą Jarpena? Tak. No to ja tuż przed nim od... No to ja tuż przed nim odszedłem z bandy. Aha. Pieprzony poeta, jak będzie chwila wolna, obetnę mu jaja i <laughs> wyż... i wszyję w oczodoły. <laughs> Że mi takich gości pozapraszał. No, też niektórzy mi się nie podobają, na przykład ten z piórkiem. Co za strój i, i to piórko w głowie. O, przepraszam, Geralt, sp sprawę ubioru lepiej przemilczę. E, coś chyba pominąłem, przepraszam. A wracając, ale wracając do tamtego gościa, ten śmieszny akcent i dziewczęce gesty, normalnie topór <laughs> sam w rękę wpada. I masz rację, ta ciągła dostojna postawa, od razu widać, że ćwoki dziwkarz. <laughs> Co jest tą butelką? A nie widzicie teraz za kamerą. Patrzcie nad moją kamerą z butelka i ona tak jest raz u góry, raz na dole, raz u góry i teraz znowu jest na dole. A kurwa. Nie, bo ja tam kam kamerę akurat w tym rogu chyba mam, nie? Geralt, mówimy w tym samym, mówimy tym samym językiem. Mówił ci ktoś, żeś podobny duszą oczywiście do krasnoluda? Było parę osób, które o tym wspominały. To i mnie dolicz, kurwa, do tego grona. Masz, napijmy się, jak to piją prawdziwe krasnoludy. I znowu piję, no nie.
Lukas Corto. Adda, cześć Adda. Ger- witaj Geralt. Witaj Geralt, widzę, że nareszcie... <laughs> Nie, może nie. Widzę, że nareszcie zdecydowałeś się ze mną porozmawiać, tak. Wybacz, was, wasza królewska mość, strzygo. Wybacz, wybaczyć tobie? No nie wiem, będziesz musiał się postarać. Zacznij od zaspokajania mnie. <laughs> Zaspokajania? Tak, dobrze słyszałeś. Na razie tylko, na razie tylko ciekawości. Czy ten utopiec i pilnujący go dziadyga to jacyś twoi krewni? Nie, dlaczego pytasz? E, ach cóż, wystartowałem w konkursie najbardziej patolo- na najbardziej patologiczną rodzinę. Bałem się, że zrobisz mi konkurencję. What the fuck? Bez obaw, jedyny patologiczny element mojego życia to znajomi rodziny. Na szczęście nie mam. Już niedługo Geralt w końcu bierze ślub. Tak, też słyszałem. Przy okazji ładna koszula. Triss pewnie sama ci ją wybierała. Eee, aż tak to widać. Eee, och, oczywiście, doprawdy wspaniały ma gust. Dobra, mamy Addę. A nie, zbugowałem się tutaj. No nie. No nie. Geralt, ty ten padzido. Czekaj, nie, tyłem chyba mogę wyjść, albo nie? O Boże, czekajcie, spieprzyło się coś, nie mogę stąd wyjść. A tu się skakać przecież nie da w tej grze. Czekajcie, ale jak zmienię... Okej. Myślałem, że jak zmienię kamerę, to by coś to dało. Jasna dupa. Fajnie, zbugowało się. Czekajcie. Dajmy sobie tak F pięć. A z F sześć. Myślałem, że to jest szybkie wczytanie, ale nie. Eee, ale dupa. No dawaj, wczytaj. Co się dzieje z tą grą? Ale zajebista jest ta ten. Zajebista jest ta historia. Szkoda, że to trzeba czytać. Chociaż nie, lepiej to brzmi jak chyba ja czytam, bo... Znaczy szybciej jest, nie? A nie jest taka powolna. No. O Boże, dobra, czekajcie. Eee, musimy zrobić tak. Zrobimy w ten sposób. Wesele. Prze- przeklikam po prostu te wszystkie rozmowy, które już były. Przepraszam was, ale po prostu no, nie jest to moja wina w tym momencie. Gra się zbugowała. Dobra. Wszystko przeskipniemy. Te postacie, z którymi rozmawialiśmy. Czyli ty.
Okej, piją, super. Okej, można wyjść. Spoko, jeszcze Adda była. No to byłem już z Addą ten. Zygfryd. Dawaj, Zygfryd. Zygfryd. Mój pęcherz. On do kibla biega. Luls. Co tu robi Jejwin? Kadmil Wachadran. Jejwin, no tak, kogoś właśnie mi brakowało do kompletu. <laughs> Wybacz, że tak bez zapowiedzi, czyżbym cię zaskoczył? Nie, przyzwyczaiłem się. Tutaj wszystko dzieje się nagle, znienacka i dokładnie wtedy, gdy nie powinno. Widzę, że niestety zaprosiłeś także nowe, naszego nowego wielkiego mistrza. Tak po prawdzie ja nikogo nie, tu nie zapraszałem. A więc organizacją zaślubin zajęła się twoja e, Elaine Bena. Rozumiem teraz, dlaczego nie dostałem, nie dostałem zaproszenia. <laughs> Chyba się nie poznaliśmy. Dobrze, że Zoltan mnie powiadomił. Coś się stało, Geralt? Coś tam powiedziałem? Przepraszam, dwa razy kliknąłem. Od ostatniej pełni. Czyli niemal miesiąca, cudownie. Po prostu brak mi słów. E, ale co? Coś nie tak? Wszystko jest nie tak. Dlaczego do cholery nikt mnie nie zapytał, czy chce się żenić? Wydaje mi się, że powinieneś odpocząć, Geralt, jesteś przemęczony. Czekajcie, może jeszcze raz. Nie, już nie, nie dam rady. No, prób. O, król rybak. Mm. Moje pytanie, co ty robisz w moim, moim weselu? Nie, nie żeby coś, ale rozumiesz, koszta i te sprawy. Mm, mm, e, mhm. E, <clears throat> mhm. Tak, <laughs> to jest właśnie rozmowa z nim. Talar, o. Cicho, nic nie mów. <laughs> Nic nie powiedział. <laughs> Dobrze, o co ci chodziło? <laughs> What the fuck? Raczej o co tobie chodziło? Czemu tak się czaisz w cieniu? Przybywam z tajną misją, <laughs> jak zwykle ten zawsze z tajną misją. Nic więcej ci nie powiem. Kurwa, i tak dużo za dużo powiedziałem. Idź już, przez ciebie jeszcze się zdemaskuję. Spokojnie, jesteś na, jesteś na podobno moim weselu. E, nie masz się czego obawiać. Że kurwa na twoim weselu chyba się przesłyszałem. <laughs> Pierdoły opowiadasz. Masz tutaj, napijmy się i zmykaj. Tak jakbyś, my, jakbyśmy o niczym wielkim nie gadali. <laughs> Kurwa. Ciii. <laughs> Kurwa. Zajebiste to jest. Dobra. Nie wierzę, żenisz się. Vesemir, czemu ze mną nie chcesz pogadać? Jaskier. Nadia. Eee, nie jem mięsa, nie jem chleba, tylko seksu mi potrzeba. No to chodź na zaplecze. Eee, każdy wiedźmin dupa, kiedyś e, żonek kupa. Super.
Nie, nie, nie pogada. Czekajcie, Adda. Te... A już to wszystko było. Okej, mamy kogo jeszcze? <laughs> Gandalf! Kurwa. Ganfaf. No, no, no przecież to jest Gandalf. Aż nas Durbatinik. Gandalf, ja jebie. Kalkstein jest, o cześć. Ach, mistrz Geralt, witam, witam, cóż za zaszczyt. Kalkstein, co ty tutaj robisz? Jak to co, zaprosiłeś mnie? Ja, ach tak, faktycznie, szkoda, że widzimy jakąś kolumnę. Chędożony wierszokleta, je, je, język rozlatany. <laughs> Coś mówiłeś, Geralt? No tak, on nigdy nic nie kojarzy. Ehm, a cóż to, co za wspaniałe hafty, cóż za wyrafinowane splot nici, co za dokładność, <laughs> to prawda, cieszy oko ten twój strój. Nie widziałem takiej koszuli od pół wieku co najmniej, pozwoli, że się przyjrzę. Cóż, tak, nie krępuj się. Ach, tkane zielonym jedwabiem pnącza Partenocius inserat, inserata i cekinowe róże brassiki. Ole, jest, nie, nie mam siły tego czytać. Oleracei zwanej cauliflorą, albo kauliflorą, inspiru-, inspirującej i niezwykle kreatywne. Boże, głodny jestem. To nie wygląda jak róża, przypomina raczej kalafior. Tak, mogłem się tego spodziewać. Jak on ma klatę w ogóle. A cóż to, co się tutaj tak wije? Gdzie? Tu pomiędzy e, pędami e, Partenociusa jakieś fantastyczne wyobrażenie srebrzystych źdźbeł trawy przypomina nardu, nardus, ale ten kolor, spiralny kształt może Oreochloa e, lub jakiś, jakaś nieznana odmiana Tristeum flavescens. Nie, Kalkstein, to są moje włosy. <laughs> Przepraszam. Nie, Kalkstein, to są moje włosy. Och, wybacz. Nie wierzę. Zygfryd, zatrzymaj się, mój pęcherz. Sługa Zygfryda. Czy to jest już wszystko? Gandalf tu zaczyna tańczyć, bounceować. Wasi wszyscy już są, nie? Jest jakaś drabina do góry? A nie, tylko na półkę. Dobra, tu są drzwi do następnej jakiejś ten. Cholera, zamknięte. Musimy jakieś inne drzwi znaleźć. O, tu są. Uff, kurwa.
<laughs> Dobra, dalej. O, jest palenisko. Witam, wilku. Co ty tu robisz? Eskel, witaj. Uff, w końcu możemy porozmawiać. Coś cię trapi? Hmm, jakby to ująć. Ta, coś mnie trapi, a dokładniej wszystko <laughs> dookoła. Wszystko, co tu się, co tutaj się dzieje. Może trudno w to uwierzyć, ale nie wierzę w ten cały ślub. Spadł na mnie jak grom z jasnego nieba. Co ty, Geralt, powinieneś coś o tym wiedzieć. Miłość zawsze spada jak grom z jasnego nieba. Ech, może powiedz mi, jak ci się podoba przyjęcie. Przyjęcie jest urocze, w głównej mierze za sprawą krasnoludów i ich jakże wyrafinowanego zachowania. Trzeba jednak powiedzieć, że główną atrakcją tutaj jest twój strój. <laughs> Że co? Hehe, wszyscy mówią o nim. Te piękne hafty, dobór kolorów i oczywiście połyskujące włókna. Przestań, Eskel, to nie jest zabawne. <clears throat> Och, wcale nie musi być. Wystarczy, że ja się przy tym dobrze bawię. Eee, więc dobrze baw się, ale beze mnie. Uff, jaki niemiły. Uwaga, Antoinek czystej mahakamskiej gorzały. Pijesz na własną odpowiedzialność. Aha, to jest tabliczka, okej. Ewa. Nie pij długo w nocy, bo cię rano kat zaskoczy. Xavier Moran. Moran. Geralt, dawnośmy się nie widzieli. Xavier Moran, e, o ile mnie oczy nie mylą. Nie mylą, nie mylą, ha, i pomyśleć, że nie wierzyłem, że chcesz e, wstąpić w święty e, związek małżeński. Mm, poniekąd słusznie, widzisz, Xavier, ten cały ślub to nie do końca mój pomysł. Że jak... O, Tristan jest. Nie, nie będę do niej podchodził. Że jak? Jestem tu, że tak powiem, wbrew swojej woli. <laughs> Wybacz, że ja nadal nie rozumiem, jak to wbrew woli. Co ty w ogóle pieprzysz, Geralt? Kto niby cię do tego ślubu zmusza? Jaki potwór, demon czy e, półbóg przemocą ciągnie cię do tego ołtarza, he? Odwróć się, Xavier, to tylko <laughs> dyskretnie cholera. Widzisz tę kobietę w białej koronkowej sukni? Ten piegowaty worek kości z rudą szopą i dwiema, dwoma pryszczami na prze... <laughs> Kurwa. <laughs> Utopiec! Kurwa, co jest? Utopiec tam był. Ten piegowaty worek kości z rudą szopą i dwoma pryszczami na przedzie. No widzę, ale chyba tylko dlatego, że stoi frontem. No to masz swoją odpowiedź, przecież ona tam jest. Uff, potrzebuję czegoś do picia. No ty chyba z, <laughs> się chyba zgrywasz, chłopie. Ja na śniadanie jadam więcej niż ona waży. I co? Czego się boisz, że ci przywali twoją, swoją wystającą piszczelą? <laughs> Raczej tego, że po jej ataku furii trzeba będzie pozamiatać moje szczątki z podłogi. Nie widziałeś jeszcze w akcji ognistej kuli. Ognistej kuli? Ha, przyści- przynieś mi świecę i miskę grochówki. <laughs> Zrobię ci taki ten Geralt. O, jak się nie, nie, nie śniło. To jest, to jest lepsze niż Happy Wheels. To on jest jakiś niedojebany. O, o nim chyba mówili.
<laughs> Gulgum. Gulgul. I tańczy nawet. Może ja potrzebuję czegoś do picia. Ja się zaraz zapowietrzę. Jaki fajny tygrys tam jest. Czekajcie, ja potrzebuję czegoś do picia. Chwila. Dobra, jestem. <clears throat> No, ja nawet nie wyciszę mikrofonu, nieważne. Ale jak oni tu bałszą. O, jest nawet jakaś ta driada, tylko jak one tam były. Czekajcie, idę do niej. To jest Moren. Gratulacje. <laughs> Kurwa, to jest... Jest, jak one się... To są nimfy? Driady? Czy... Czekajcie, co to jest? Co było? Jezu, nie pamiętam, jak ta nazwa się... To chyba driady są. <laughs> Ale kuźwa przyszła sobie tutaj nago totalnie po prostu. Gratulacje, Geralt. Na każdego przychodzi pora, jak widać. <clears throat> Coś tam powiedziałem. Cholera, dwa razy kliknąłem myszką. Słucham? Nic takiego, może się czegoś napijesz, Moren. Dziękuję, wystarczy mi woda. E, mnie chyba jednak nie. Powiedz mi coś. Cóż, podobno krasnoludzkim alkoholem można by zabijać. E, tak mówił mi o tym ten cały Zigrin, chociaż choć rozmawiał bardziej z moimi piersiami <laughs> niż ze mną. Ja się nie dziwię, no ja też staram się co, co drugie słowo zerkać trochę do góry. Wybacz, ale twój strój, <laughs> znaczy jego brak, to znaczy... Rozumiem, Wiedźminie, zapewne jestem dosyć nietypowym gościem. Eee, o tak, nie, w sensie, jak się bawisz? Nie narzekam, woda jest czysta, jedzenie zdrowe, a całej tej męskiej e, hałascze nadal daleko do tych z, zramotlałych druidów. Kochają naturę, ale czasem zbyt dosłownie, jeśli wiesz, co mam na myśli. Uch. Mam nadzieję, że nie wiem. E, tak wiele, a tak mało w życiu widziałeś, Geralt. E, za to teraz da ci ono nieźle popalić. <clears throat> Może by to, może było ci to przeznaczone. A jeśli to jest całe przeznaczenie, to ma ono paskudne poczucie humoru. Geralt, e, żałuję Moren, baw się dobrze. Żartuję, Moren, przepraszam. E, mam nadzieję, ten czarodziej wygląda całkiem apetycznie. Uff.
O, cześć Kalkstein. Lukas Corto. Janik Bras. Mam wrażenie, że się trochę bujasz. O, Geralt powitać, Geralt powitać, powitać. Janik Bras, Kopelat. No, no, widziałem te tw- już tę twoje dziewkę, mimo że nie ma brody i nie jest krasnolud krasnoludką, to i tak kawał niezłej baby. Sam się właśnie dowiedziałem. <laughs> Nie rozumiem, przecież właśnie zaczyna się twój ślub, jak mogłeś o tym nie wiedzieć? Nie umiem tego wytłumaczyć, Jaskier mi to powiedział dwie minuty temu. Hmm, no jasne, i wszystko stało się jasne. Wpadłeś i musisz się ożenić, czyż nie? Janek, jestem Wiedźminem, Wiedźmini nie mogą. Ehm, a tam pieprzenie. <laughs> Zresztą nieważne. Skoro to jesteśmy całą kompanią, to masz, napijmy się. Właściwie to dobry pomysł. A ten się przypamiętał. Dobre, e, tego było mi trzeba. Kurwa, <laughs> Janik, co to było? <laughs> Najbardziej popularny trunek wśród krasnoludów z góry Carbon Denatura. No nie. Daję w kość, ale smakuje okropnie. E, nic nikomu nie mów, nie, nie, nie mów nikomu, ale jak Jarpen kupił trzy beczki tego trunku na stepę swojej matki, to na drugi dzień urządzono kolejne się... <laughs> Kurwa. Jak Jarpen kupił trzy beczki tego trunku na stepę swojej matki, to na drugi dzień urządzono kolejne siedem pogrzebów. Żałobnicy przesadzili. No Jezus Maria. Smutne, napijmy się jeszcze. Ten tutaj stoi. Wiesz co, Geralt? Też mam żonę, a właściwie dwie. <laughs> Czy to aby legalne? W świecie ludzi nie, ale u nas, ra- <laughs> u nas raczej też. Ale istnieje stara krasnoludzka tradycja, dzięki której mogłem poślubić dwie krasnolud krasnoludki na raz. A co mówi ta tradycja? <clears throat> Ano istnieją dwie wersje. Jedna taka, że można poślubić bliźniaczki, to, to, to dlatego, że są identyczne ciałem, więc różnicy nie ma. <laughs> Ciekawe. A, a w mózgu wszak kobiety nie ma, a mózgu wszak kobiety nie mają, więc problemu nie ma, tym bardziej. Drugi punkt mówi, że można poślubić młodą krasnoludkę oraz jej matkę. Ty, Janik, wybrałeś oczywiście pierwszą wersję. Nie. <laughs> I zaskoczyłem cię, Wiedźminie. Ile obie panie mają lat? Matka ma sto dwadzieścia, córka trzydzieści, ale wiesz, że my żyjemy dłużej niż ludzie. Średnio, jeśli krasnolud nie padnie w boju, dożywa nawet pięćset lat. Wow, więc sto dwadzieścia to raczej jeszcze nie tak dużo. Ja mam przecież tylko dwadzieścia lat mniej. Aha, w takim razie po co żenić się z matką, nie wystarcza ci młoda? Wiesz, ale istnieje jeszcze coś takiego jak teściowa. Teściowe, teściowe pchają, P H przynoszą. Wiedźm, weźmy takiego gorkiego Bensleta z Mariboru. <clears throat> Kiedy, ten, kiedy był ka kawalerem, wiodło mu się nadzwyczaj dobrze. Kiedy wstąpił w związek małżeński i poznał swoją teściową, to po roku gryf mu łeb urwał. Eee, Manaki Stamford po ślubie przez pecha, jakiego przyniosła teściowa, trzy razy w lochu siedział, a gdy teściowa w końcu wyciągnęła kopyta, to on zmarł na jej pogrzebie, <laughs> podobno z przejedzenia.
<laughs> Dlatego wolę nie ryzykować, poślubię moją e, młodą żonę Eulidykę i jej matkę Zambrę, czyli teściowej nie mam, pecha, pecha mi nie przyniesie. A czy Zambra matki nie ma? O kurwa, o tym nie pomyślałem, musimy się napić. Jezus, to jest genialne. Geralt, to twoje Triss matkę mapy ma. Nigdy nie wspominałem o niej, chyba nie żyje. To dobrze, chociaż nie, jak kręci się po cieki w cmentarzu jako gul, albo siedzi w okolicach jakiejś rzeczki, biorąc parszywych utopcem. Będąc parszywym utopcem. Nie, Janik, teraz jest sezon na utopce. Za jeden mózg takiego dostaje się równowartość trzech kaczek i kozy. Każdy, kto może, bierze w ręce miecz, łuk czy widły i poluje. Jeszcze już do tego, że doszło już do tego, że w Burg, w Burgę um, wprowadzono okres ochrony na utopce, co? Nawet jeśli matka Triss byłaby utopcem, to teraz gryzie ziemię. No to masz szczęście, Geralt, musimy się to, ob to opić, napijmy się. Jezu, to denatura dwa na ja potrzebuję wody. No, on zaczął tańczyć.